Pan z wami, z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Przynoszono do Jezusa dzieci, aby położył na nie ręce i pomodlił się za nie. A uczniowie szorstko zabraniali im tego. Lecz Jezus rzekł: dopuśćcie dzieci i nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie. Do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Położył na nie ręce i poszedł stamtąd. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Do dzieci należy Królestwo Niebieskie. I my też mamy stać się tak jak dzieci, bo wiemy, że dzieci nie potrafią małe skrzywdzić, oszukać drugiego człowieka. I dlatego Chrystus błogosławił dzieciom. Nie przeszkadzajcie dzieciom przychodzić do mnie. Do takich należy Królestwo Niebieskie. Chodźmy na portal prawy kropka p l. Życzę miłego, pogodnego dnia.